Był dzień świstaka, ale miesiąc świstaka. Chciałem zmienić kartkę w kalendarzu na październik, a tu <laughs> znowu wrzesień. Myślałem, że jakiś błąd w druku, ale nie. Imieniny się zgadzają. Czyli mamy październik, znaczy wrzesień, dwa razy wrzesień. Zobaczmy, co jest dalej. Może nie ma października. No, przewróć. O, na szczęście jest. Czyli będzie podsumowanie października. Jeszcze zrobię mały eksperyment. Wyciągnę dwa ogniwa i sprawdzę pojemność. Jak spadły, wzrosły, co się stało. Jedno wezmę z tej pierwszej ścianki segmentu, czyli ta. No i jedno wezmę sobie tam z końca, który jest tutaj. Nagrywam, żeby wiedzieć, gdzie je wsadzić z powrotem później, nie pomieszać. Myślę, że dwa wystarczą. To raczej za krótki okres, żeby robić takie testy. Swoją drogą ładna produkcja dzisiaj. Magazyn praktycznie naładowany. No, szkoda, że taki mały. Był większy, to jeszcze tę energię bym wpychał, a tak to już za bardzo już nie ma co z nią robić. Jak jesteśmy przy ładowarkach, to jeszcze jeden temat. Testowałem te takie gorszej jakości ogniwa, bez napięcia i tak dalej. No i się okazało, że wylało jedno albo dwa, no ciężko powiedzieć. Zresztą to widać. No już tak przytopiło plastik trochę jakimś tam tym żrącym elektrolitem. No i ładowarka jakiś czas w ogóle nie działała. Ciągle widziała jakby napięcie na tym czwartym. No ale rozebrałem, poczyściłem, nie pomogło. Trochę poleżała i teraz no już działa. Jeszcze tam się zacinała ostatnio, ale może już się nie będzie nawet zacinać. Czyli wyprowadzenie gniazd to też ma plus taki, że jakby coś się stało, to nie zniszczymy tej ładowarki. Ogniwa wrzucone. Odpalamy. 396, 389. Rezystancja, no trochę wzrosła. Jest to też taki trochę totolotek. Raz jest większy, raz mniejszy. No dobra. Tylko że nie ładowanie, a test. Jeszcze raz.
Normal test damy może taki prąd. No i zobaczymy, co się dzieje. Przy okazji jeszcze jeden test. Taką lampę warsztatową. To w sumie codziennie używam. Ona też jest na środku takie ogniwo. No i jakiś czas temu, nie wiem, rok temu, może trochę mniej, rozebrałem ją i do tego oryginalnego, czyli te co ma 2000, dołożyłem co ma 2450 mAh, żeby nikt mi nie zarzucił, że coś tam źle mówię. Jednostki. No i tak se funkcjonowała, ale tam gdzieś do oleju wpadła. W ogóle jak mówię, że po przejściach jest. Coś ostatnio nie chciało ładować, no i ją rozebrałem. No i tam faktycznie gdzieś tam luty puściły, się rozpuściło wszystko. No, trochę przeczyściłem. No i zobaczymy, jak tak po intensywnej pracy, ile mają pojemności. W sumie dzień, dzień ładowana, rozładowywana i trudne warunki pracy. Robimy test. No jeszcze takie akumulatorki zwykłe AA kupiłem. Do szczoteczki do zębów, do pilota. 4 sztuki. Są ładowarki, to czemu by nie korzystać z takich. Można było przerobić, nie wiem, pod 18650, ale no nie przesadzajmy. Nie wiem, 20 zł czy ileś kosztują takie akumulatory, to jest nie jakaś cena kosmiczna. Niedziela, 3 października, godzina 14:30. Słoneczko mamy tam. Jest ładne niebo dzisiaj. Produkcja idzie. Jak to wygląda zacienienie? Przejdźmy się. No, jeszcze troszkę brakuje. To już blisko. Ale jeszcze nie pada. Super blisko. Tego za bardzo kąta nie mogę podnieść, bo po prostu będzie cień padać na inne panele. Bym musiał jakoś dawać jeden. Po prostu tutaj bym dać i trochę wyżej. Wtedy jakiś to sens by miał.
Tu myślę, że jest dość jeszcze duży bufor. To chyba te troszkę dam do przodu. Z pół metra chociaż. I może zbuduję tak samo jak tu. Te tutaj damy prosto. Wtedy więcej wcisnę ich. Coś takiego można zrobić, żeby było więcej. No to pierw muszę te dołożyć. Tu ze 3. Na razie jeszcze nie wiem, czy będę dał takie same, czy może mocniejsze. Trochę tego miejsca nie ma za dużo. Może wypadałoby dawać mocniejsze. No nie wiem, ewentualnie mogę dać stąd te 3, a tutaj budować z mocniejszych. Możliwości jest sporo. Coś będę kombinował. No to bym mógł dać wyżej. Troszkę. I też dać tak pionowo bardziej niż z poziomu. Jak te. No troszkę przysłonię tutaj trackera. Chociaż jeszcze widać, że tak cienia też nie ma. Na dachu jest. Bardziej w okresie takim bardziej zimowym. Bardziej zasłonię, ale chyba nie będzie aż tak strasznie. Troszkę podniosę. No i zobaczymy. Najpierw tu się zacznę bawić, po prostu może zrobię tak, jak mówiłem. Na razie nie ma co narzekać. Jest ładne słoneczko, jeszcze jest wysoko. Magazyn bez problemu naładuje. Test zakończony. Mamy wyniki. No jest pewna niespodzianka. Duży spadek. Powinno mieć 2,5, a ma 2036 mAh. To spora różnica. To niby te pierwsze ogniwo w pierwszej ściance. No nie wiadomo, czy jakiegoś błędu nie było w podpisywaniu. Nie wiem, czemu to długopisem w ogóle zrobiono. Ale powiedzmy, że nie. To jest duży spadek. Jeszcze pierwsza ścianka troszkę mocniej dostała w kość. Nie powiem, że nie. Trzeba było więcej ogniw przemierzyć, żeby były bardziej jakieś miarodajne wyniki, wnioski wyciągać. No to drugie, ze świeższej, no to już takiej różnicy nie ma. 2457 miała, a ma teraz 2409 mAh. Czyli w granicach błędu pomiarowego. Nawet można powiedzieć.
Mam dwa linki właśnie. Jeden będzie pomiary właśnie pojemności. Jak to wygląda, że się ładuje, rozładowuje i później się za jakiś czas znowu wrzuci. Czyli taki błąd pomiarowy tych ładowarek. To jedna rzecz, a drugi link będzie dotyczących ścianki po roku użytkowania. Ktoś tam udostępnił właśnie pomiary ogniw, jak to wygląda. Więc zapraszam do obejrzenia filmów z linku. A co do pomiarów, to może jeszcze zrobię parę ogniw. A jakieś większe pomiary podsumowujące będą dopiero gdzieś, no gdzieś w marcu, na początku wiosny, może w maju. Gdzieś po roku użytkowania. Wtedy sprawdzimy bardziej realną pojemność ogniw. Jak dużo mają degradację. Ogniwa wracają na swoje miejsce. Jest. I drugie. Stołek. Wysoko. I jest. No, będę musiał potestować więcej ogniw. Szczególnie z tej pierwszej ścianki. No, jeżeli przygotuję jakieś takie, wezmę trochę ogniw. Kilka zamienników. Tak powyciągać za dużo to też niedobrze. Też pewnie by wiele nie zmieniło przy takiej ilości. No ale wezmę coś tam chociaż na sztukę powkładam. I pomierzę, nie wiem, z każdego rzędu przynajmniej po jednym. A może nawet po dwa, by była pewność. No jeszcze te dwa ogniwa z tej latarki, lampki. Pierwsze, co powinno mieć niby 2000, ma 1232. To raczej mnie nie dziwi. Bo raczej tam latarkę kosztowała 6 dych czy ile. Musieli gdzieś zaoszczędzić, czyli na ogniwie. Dali jakiś badziew. A druga zamiast powinna mieć 2450 mAh. Ma, no prawie tyle właśnie ma. 2447. Czyli różnicy nie ma większej. Była użytkowana jakiś czas.
Czyli jak to mówię, że właśnie działa błąd pomiarowy w jedną i w drugą stronę. Chociaż akurat no to dalej w dół jest sala. Biorąc pod uwagę zużycie przez ten czas. Tak to właśnie wygląda. Czyli ciężko oceniać tak naprawdę, jakie jest zużycie. Ale wezmę jeszcze więcej ogniw i potestuję. By był jakiś bardziej, no powiedzmy, wiarygodny wynik. 9 października, godzina 12 dochodzi. No i to ładne słoneczko. Chmurek nie ma. Chłodno. Gdzieś 8 stopni pokazuje. No dość duży wiatr. Taki dość zimny. I w sumie fajna pogoda do produkcji. Dobrze było wykorzystać właśnie do ogrzewania. Jest tak chłodno i słoneczko. To można coś pomyśleć. No wystarczy, nie wiem, jakaś koparka kryptowaluty będzie chodzić. I już dogrzewa nam, przynajmniej mi pokój. To też jakiś patent jest. Ale po rozbudowie coś będę myślał, jakieś folie grzewcze czy coś zastosować. Ale jeszcze muszę powiększyć magazyn. Powiększyć magazyn, parę paneli dołożyć. Myślę, że ze 3 będzie trzeba przynajmniej. No i może regulator zmienić na MPPT. Więcej zyskamy z tych paneli. No to i tak jest problem, bo się wyłącza. No, 50 amperów idzie. 50 z tego coś tam też pewnie. 35 napięcie. No jest 0, bo jest poboru trochę dużo. Podejrzewam. 30%. O, 500. Pralka chodzi, tak skacze. Zależy od obrotów. Przygód ze zgrzewarką ciąg dalszy. Więc nawet nie wiem, na czym skończyłem ostatni film. W każdym razie MOSFETy lutowałem. No to było raczej. Ale dalej nie działało. No i się podobno okazało, że trzeba zmienić taki mały tranzystor. Chyba tranzystor. Takie coś. No i właśnie. Chciałem to zmienić. Ja może ją odłączę, żeby coś tu zwarcia nie zrobić.
No, nie wiedziałem do końca, gdzie jest ten tranzystor. To wyciągłem sobie ten moduł. O, wyciągłem go. No ale okazało się, że go tu nie ma, jest pod wyświetlaczem. O. No sobie wyciągłem wyświetlacz. Wymieniłem go. Wszystko złożyłem, wyświetlacz dałem na miejsce. Ten moduł dałem też na miejsce. Przynajmniej tak mi się wydawało. Ale co się okazało? Że po prostu tu gniazd jest więcej niż tych otworów. I zamiast go tak dać, przesunąłem o jeden w tą. No i oczywiście tak go dałem. Właśnie, i nie trafił na swoje miejsce. No i go zjarałem. Widziałem, że dymek poszedł. No, jak się kapłem, to już było za późno. Już nic nie dało danie go na miejsce. No i cóż. Dostałem nową płytkę całą. Bo podobno nie tylko ten moduł siadł, tylko mogło coś tu jeszcze paść więcej. No ale jesteśmy przy punkcie wyjścia, bo dalej to nie działa, dalej pokazuje tak samo napięcia na tym. Tego chyba wyślę wszystko w cholerę i niech se patrzy. Może dojdzie, o co tu chodzi, bo ja już nie wiem. Ciężko powiedzieć. Czyli weźmy to całą jedną płytkę, drugą płytkę, tą trzecią. Trzecią sobie zostawię, może coś jeszcze z niej zrobi. No jakoś ciśnienia nie mam, mam tą drugą zgrzewarkę, to sobie będę zgrzewał na tej transformatorowej. A jak to się uda zrobić, to będzie fajnie, zawsze. Zawsze można grubsze blaszki będzie zgrzewać albo nawet cienkie. Zawsze lepiej mieć dwie. No, zrobię jeszcze jeden test tych z tej słabszej ścianki pojemności sprawdzę. Wtedy było takie trochę alarmowe jedna przynajmniej. Czyli wyciągnę 7, czyli tą jedną. Tak losowo brałem, nawet nie wiem, jakie mają pojemności. O, tu dwójka będzie, tu gdzieś będzie, o, tu trójka, tu gdzieś będzie czwórka i tak dalej. Piątka, szóstka i siódemka. Sprawdzimy pojemności. Będziemy coś więcej wiedzieć. A nic nie będę wkładał na miejsce tych. To i tak nic nie zmieni, po prostu troszkę będzie mniejsza pojemność. Przynajmniej wiele nie zmieni. No zaraz się biorę za test. Załadowane. Szybki rzut na napięcia.
4, 3, 9, 3, 9, 4, 4, 16. Ta jakaś mocno. Ale chyba ładowanie się robiło. Włączmy jeszcze raz. Ta faktycznie jakaś przeładowana. Była piąta. Piątka. No i dobra. Dajmy normal test. Prąd chyba taki sam dajemy. I czas start. Gdzieś po 12 zaczynamy. Pewnie gdzieś do wieczora będzie trwało. Już one naładowane są dość dobrze, to może trochę krócej. Wracając do zgrzewarki, faktycznie z tyłu jest potencjometr, że można sobie wyskalować kontrast ekranu. Jak widać, jest w miarę teraz fajnie, chociaż i tak chyba telefon nie oddaje tego w pełni. O, tutaj jest taki wichajster. Śrubokrętem sobie podkręcam. Ostrość tak łapie, że jakby chciała nie. Masakra. 9 października, 16:22. Słoneczko tak nisko się robi. Już za drzewkami się zaczyna. Tam już widać, o, cień. Od krakerzy już dawno. Tamtych jeszcze nie ma. Już zachodzi. Też już pada. Też jest. I na tych też jest już cień. Ledwo, ledwo, ale już łapie. Patrząc tak. No jeszcze na chwilkę wyjdzie między drzewami. A przy takim cieniu mamy jeszcze 10 amperów produkcji. Jakiś tam pobór jest. Ciężko powiedzieć, ile to dają.
625, czyli 17 z baterii idzie. No tu mamy minus 16. Aha, no to 17, no to na jedną okej. To chyba już podliczę. Sumowane, że tak powiem. Ścianka dalej szczerbata. Testują się jeszcze baterie. Testy zakończone. Pokażę, jakie są pojemności. Najpierw, by nie było, że coś tu sfałszowane. Różnie to bywa, nie każdy wierzy. Słuchajcie. No tu mam taką ściągawkę. Jak to wygląda. To jest oczywiście pierwszy pomiar, jaki był robiony gdzieś tam no, w kwietniu. Od kwietnia jest ta ścianka. To sobie myślałem, że od kwietnia właśnie. I teraz do października, czyli po pół roku minęło. No jak i po. A to jest różnica w procentach. Oczywiście wszystkie są na niekorzyść, że tak powiem. Czyli na minus. No ale nie ma jakiejś tragedii. Największa różnica to 8%, a najmniejsza 1%. Gdzie średnio daje 5% strat. No, biorąc pod uwagę, że z początku był tylko jeden moduł i troszkę te napięcia bardziej dostawały w kość, to nie jest tak źle. Bo teraz już trochę mniej tracą na tej pojemności. No i zostawię sobie gdzieś kartkę, ewentualnie wpiszę sobie w opisie te wyniki. Ogniwa dalej będą ponumerowane. I gdzieś po zimie można sprawdzić jeszcze raz, jak to wygląda. I będziemy mieli odniesienie chociaż do tych kilku ogniw. 10, niedziela, godzina 9:30. Panele pokryte szronem. I ten jeszcze, co jest w cieniu. No tamto już tak nie. No za drzewami jeszcze słoneczko haczy. Spadną liście, to będzie lepiej. A to tylko teraz, a później już nie. Podniesie się wystarczająco wysoko. No to już słońce. Wszystkie. Nie jest tak źle. Jest pod dużym kątem, ale no i słoneczko daje.
No, tracker jeszcze śpi. Cień. Jeszcze chwila musi minąć. Jeszcze na dole dojdzie. A produkcja taka, tu prawie 20. No i tu ponad 10, bo to jeszcze jakiś pobór nieduży. Czyli powiedzmy 30, 3 razy 3, 900, no gdzieś 800 watów na pewno mamy produkcji. Sposób na dogrzewanie prowizoryczny, ale coś tam nawet daje.